Witam was, z tej strony Jazzzgot, a oto mecz ze StarCrafta dwa. Ten mecz był dla mnie bardzo ważny, ponieważ mój przeciwnik y, jest w czołówce Ligi Złotej, a ja jestem, jak widzicie, niezaklasyfikowany, co jest dziwne, ponieważ ja byłem teraz w czołówce srebrnych. Nie chcę się chwalić, bo to nie jest nic do chwalenia się, ale niestety, będąc dobrym graczem w lidze srebrnej, często matchmaking próbuje <clears throat> często matchmaking próbuje cię zestawić z graczami ze złotej, a to jest zupełnie inny poziom. Wybaczcie, na chwilę muszę przyciszyć nieco mikrofon. Okej, jestem z powrotem. Zaczynamy. Ja gram... Może przyspieszę na razie razy dwa, ponieważ początki nie są takie... On tutaj miał swoją główną bazę, skurczysyn. Ja przyleciałem tutaj, tutaj, zresztą zobaczycie. Może tutaj wezmę surowce? Może jednostki lepiej będzie. Ja zawsze wysyłam swojego na... Zawsze mam teraz... Teraz, te, teraz zawsze, ja to umiem rozmawiać z ludźmi. Eee, zawsze... Może zwolnię tempo, bo mnie trochę kołuje. Zawsze próbuję robić osiem robotnic. Teraz robię jak, ich jak najwięcej. Robię potem nieckę rozrodczą, maksymalna ilość yy, robotnic, potem nadrządca. Nadrządca, tak? Nadrządca. Oni się nadrządcy, nadzorcy, mylą mi się trochę. I potem yy, królową robię, Wespan. Bo ja już, yy, jak już mówiłem, nieco grałem yy, z Złotą Ligą. I ja wiem... O Jezu, ale mi ścina. Za dużo się dzieje chyba na tym ekranie na razie. Nie. Teraz zdjąłem, nic się nie dzieje. Momencik. O, przeładowałem frapsa i chodzi płynniej trochę. O wiele bardziej. Ups, kliknąłem kuźnię. I teraz nie wiadomo, coś się dzieje. Tutaj u niego w bazie mi spada... A nie, no teraz dziwne, coś dziwnego. Musiało się załadować, nie wiem. Ostatnio też miałem takie problemy. Ja się nie znam w ogóle na Protosach, ale jak już mówiłem, zauważyłem, że w Złotej Lidze bardzo szybko moi wrogowie robili sobie więcej baz niż dwie. A ja zawsze jak grałem ze srebrnymi, to robiłem w bar- jak już to w bardzo późnych, yy, bardzo późnym czasie, w bardzo późnym stadium gry, tak to się mówi? W bardzo późnym stadium gry robiłem zawsze przy bazie, czasami robiłem blisko bazy przeciwnika, na przykład tu, bądź tu, a może nawet w specjalnych surowcach. Tutaj szukałem z zerglingami swoimi, ale jak widzicie nie znalazłem, bo myślałem, że on musiałby mieć swoją bazę tutaj i gdybym się zbliżył swoim nadrządcą, to zobaczyłbym gejzer Wespanu, który został na pewno y, uraczony jakimś... O, on nawet Wespanem się nie raczy. A dobra, właśnie teraz, asymilator to się nazywa u nich. I jeszcze muszę przecież y, patrzeć, co się dzieje u mnie w bazie. Jak widzicie, Yy, u mnie produkcja surowców nie jest tak duża jak u niego. On ma dwadzieścia jeden, no nie robotnic, jak to się nazywają, próbników. A ja mam robotnic jeno dziewięć. Tylko że ja Wespan już zbieram, a on dopiero zaczął budować swoje asymilatory. Tu spojrzałem właśnie, że nie ma asymilatorów ani bazy, więc on musi być tutaj. Ale potem się zorientowałem, cholera, przecież on musi mieć główną bazę tutaj, bo tu jest podniesienie, platforma. Zawsze główna baza jest na y, wyższych platformach. Nie wiem, czy ich aby nie wyślę, żeby zobaczyć, co tu się dzieje. A, zrobiłem kolejnych nadrządców. O, muzyka się przyciszyła, jakoś dziwne. Ostatni... Lubię... Fajnie jest mieć taką grę, do której można sobie wrócić i pograć sobie w multiplayer i wiedzieć, że po paru sekundach tak już ruszam tymi zerglingami, żeby znaleźć. Niestety, no, załatwiły mnie dziady. E, coś mi się z muzyką stało, przepraszam was na chwilę. Okej, okazało się, że z jakichś powodów miałem wyłączony dźwięk. O, teraz słychać wszystko pięknie, no dziwne, bo nic nie ustawiałem w opcjach, coś dziwnego. Jak już mówiłem, fajnie jest y, mieć grę, w którą wiesz, że ludzie grają nadal. Wychodzi teraz y, no, no, nowa wersja y, StarCraft dwa Legacy of the Void, czyli jak był y, z tego, jak to było? Heart of Swarm, czyli ze strony Liber y, Wings of Liberty to było kampania ze strony Terran, Heart of Swarm ze strony Zergów i Legacy of the Void będzie ze strony Protosów, z tego się można było domyślać, są tylko trzy, trzy rasy. Ale już wracam do rozgrywki. Ja robię komory ewo ewolucyjne, aby ulepszyć i oczywiście nory hydralisków. Zacząłem, po, po, zacząłem bardziej iść w hydraliski, szczerze mówiąc. I robię kolejną bazę jak... Nawet, wiecie co, myślałem, że ja bardzo późno robię tę bazę. Ale z tego co widzę, zacząłem robić bazę wcześniej niż on. Tylko że on ją sobie fortyfikuje, a ja nie. Robotnic dziesięć tylko na kryształy, tutaj wylęgarnia. Tak, i zacznę robić y, właśnie y, atak y, miotany. Atak na odległość ulepszam i będę ulepszać pancerz, oczywiście. I powinienem ulepszać również, y, zwiększa zasięg ataku hydralisków o jeden y, rowkowane kolce. No właśnie, to też jest bardzo przydatne. A jak na razie robię chyba... Ta, robię, robię... Robotnic więcej. Robotnic, ale zaakcentowałem. Zawsze robię również prędkość. Zwiększoną prędkość skrzydełka tych y, zerglingów. Nie robię? No właśnie, robię kolce rowkowane. Naprawdę y, hydraliski są naprawdę potężną postacią i na osobniki mo- mogą atakować y, jednostki powietrzne, latające. Jak widzicie, on nie szczędzi na... Kurde, to jest naprawdę dobry gracz z tego co ja widzę. trzydzieści robotnic, znaczy tfu, probników. Y, on widać od razu robi, y, to się nazywa Promień otchłani? Wow, ale dziwne nazwy mają. Feniks, promień otchłani, lotniskowiec. Lotniskowce są bardzo ciężkie czasami, ale trzeba dobrą strategię mieć, żeby zniszczyć. Lotniskowce są... Yy, znaczy on ich teraz nie robi, nie wiem czemu tłumaczę szczerze mówiąc, ale wytłumaczę. Lotniskowiec to jednostka latająca, która wysyła pomniejsze... A, on wys... A, spryciarz! Który pomniejsze wysyła samoloty do walki co sekundę i skupiają się, jeżeli nie, nie są dobrze kierowane jednostki, skupia... Yy, atakujące na odległość, rzecz jasna, czyli na, też które mogą atakować jednostki latające. Yy, skupiają się głównie na tych małych samolotach, które są nieskończone i te lotniskowce mogą łatwo niszczyć, yy, są w ogóle śmiertelne, jeżeli chodzi o jednostki, które nie atakują yy, jednostek latających, ale yy, ja już wie, ja już wiem, jak z nimi walczyć, już wiele razy z nimi walczyłem. Trzeba się skupiać mimo tych małych samolocików na lotniskowcach, na tych dużych lotniskowcach, żeby je niszczyć. Nawet jeżeli straci się przy tym całą swoją armię, to ważne jest, żeby chociaż jeden padł. Bo on jest drogi, z tego co wiem, trzysta pięćdziesiąt, dwieście pięćdziesiąt dokładnie, a moje hydraliski kosztują... Oj, daj mi kliknąć, o! sto y, minerałów i pięćdziesiąt wespanu, co nie jest tak ciężkie. A ile, ile werbunku miejsca zajmuje? O, sześć, lotniskowiec sześć. A, no to czyli takie trzy, trzy hydraliski. A trzy hydraliski ulepszone, masakra. Czy on ulepsza sobie coś? Tak, ulepszenie osłon. Dopiero pierwszy, po pierwszy poziom. A ja już najprawdopodobniej drugi nie ulepszam jeszcze? Powinienem ulepszać. Chyba robię sobie armię. Tak, robię już hydraliski, z tego co widzę. I obleciałem go y, swoim ulepszonym nadrządcą, czyli nadzorcą. Chciałem spojrzeć tutaj. Y, najprawdopodobniej już niedługo zacznę robić y, nydusowy tunel. Uwielbiam tę zagrywkę. Jest to moja flagowa zagrywka. Czy nie powinienem teraz robić zerglingów? Nie jestem pewien. Robię teraz hydraliski i chyba ruszę na niego. Ta gra była bardzo szybka. Jedynie dwadzieścia minut, to jest naprawdę bardzo szybka rozgrywka. Chciałem jeszcze oblecieć dookoła, żeby zobaczyć, co on tutaj jeszcze wybudował. Na szczęście nie udało im się zniszczyć mojego nadzorcy swoimi dzia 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 działami? Tak, działami fotonowymi. Działa fotonowe są bardzo ciężkie do pokonania, ponieważ atakują nie tylko, jak, nie tylko właśnie jednostki... Yy, są wielofunkcyjne, atakują jednostki naziemne i latające, a zer zergowie, no niestety muszą robić sobie... O, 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 ale mnie oblazł, ale mnie oblazł. Nie zauważyłem go, najprawdopodobniej robiłem coś tutaj w bazie, tak, tutaj robię sobie więcej jednostek, a on mnie obszedł i najprawdopodobniej pójdzie tak, tutaj zrobi sobie bazę. Ja czekam chyba na zerglingów teraz, tak. I mają ulepszone skrzydełka, są trochę szybciej się pół. Pozycja drapieżca, w ogóle te pozycje to drapieżca. Jak widzimy, koleś się nieźle rozbudował. Ale gdzie on ma swoją armię? A, tutaj ma swoje y, promienie otchłani. One im dłużej atakują, tym więcej y, zadają obrażeń. Bardzo ciężkie to są postacie do atakowania, naprawdę.
Diabelnie mocne. I jeszcze poczekam, nie. Najpierw zaatakuję hydraliskami, ponieważ mają większy pancerz i więcej życia. I wtedy chciałem rzucić również y, zerglingi na robot, na ich próbniki. Ale okazało się, że ma, ma tutaj tak blisko robot, tego, y, blisko swoich próbników. Próbników, ma tak blisko y, swoje wieżyczki fotonowe. I przywołał swoje latające. Halwander, pamiętam jak oglądał, właśnie nazwałem tę powtórkę Nie ma strachu, czy tam bez strachu. Bo y, ruszyłem swoją armią i zniszczył mi tą teraz armię. Halwander powiedział, uuu, niedobrze, a ja mówię, nie ma strachu. On powie... I taki spokojny, bo ja mówi, że wow, taki spokojny jesteś. Nie należy się denerwować, bo człowiek, jeżeli się denerwuje, to popełnia więcej błędów. A nic nie jest stracone, nic nie jest stracone. Szczerze mówiąc, myślałem podczas tej rozgrywki... Po raz pierwszy oglądam tę powtórkę z wami, jak, yy, tak naprawdę, i myślałem podczas gry, że on ma naprawdę więcej jednostek niż to, co tutaj do mnie wysłał. Ale z tego, co widzę, yy, on bardziej idzie w to, żeby robić więcej baz, a potem chyba poszedłby w lotniskowiec? Nie mam pojęcia, szczerze mówiąc, co on robi teraz. Uzbrojenie powietrzne, ale ja już mam yy, na drugim poziomie swoje y, ataki miotane i pancerz. Robię więcej hydralisków. I chyba, nie wiem, czy to w tym momencie, ile on ma minerałów, cholera. I nie wiem, czy to nie w tym momencie, aby teraz pójdę robić trzecią bazę, która w sumie, w sumie mi się wcale nie przyda. Czy ja już wiem, zaraz, chciałbym sprawdzić, czy ja już wiem, że on ma tu bazę. Tak, wiem, wiem, że on ma tu bazę. Widzicie, ja, ja nie widzę tego wszystkiego, on, wi, widzę tylko małą część tego, co on tu robi. Jak on mnie widzi? On w ogóle mnie nie widzi. Ciekawe. Myślałem, że on mnie jakoś przyszpiegował, coś takiego. To jest ta, ta, ta sytuacja, jaką teraz widzicie protosami, jest naprawdę yy, niekomfortowa. Nie chciałbym się czuć tak zamknięty. Ja widzę o wiele większą ilość mapy. Jak widzicie. Znaczy, dzięki też nadzor nadzorcom, nadrządcom. Ale kliknę wszyscy, żeby było wiadomo, kto co robi. Mam... Yy, ilu? dwudziestu hydralisków, trzydzieści trzy, siedemdziesiąt próbników, dziewięć promieni otchłani. On ma naprawdę mało jednostek. Królowe y, są naprawdę ważną jednostką, jeżeli chodzi o... A! Robię sobie ul! Jeżeli zrobię ul... O kurde, dwadzieścia pięć hydralisków to nie ma co. Na ulepszeniu na dwa, dwa na dwa, czyli dwa pancerz, dwa yy, broń miotana. Niesamowite. Czyżbym zaczął... Tak, zrobiłem sieć nydusową. Najprawdopodobniej zaraz zacznę robić zerglingi i wpakuję zerglingi tutaj. Tak, stanąłem tutaj. Zobaczcie sobie na tę akcję z mojej perspektywy. Tutaj widzę tylko tyle swoim nadzorcą. Zrobię tutaj tunel nydusowy. Tu czekam, żeby odwrócić uwagę przeciwnika na swoje hydraliski, które mają większy pancerz. Tak robię już... Yy... Pamiętajcie, że zerglingi również będą miały wtedy pancerz większy, jeżeli się zrobi, bo to... O, jeszcze zrobiłem na dole i tak jest, zaraz się zacznie cała akcja.
Normalnie puścimy teraz y, całą akcję. Tak, robi się czerw nydusowy. I ruszam swoimi, swoimi, <laughs> swoimi hydraliskami. Włączymy wszystkich. Atakuje. Skupił się konkretnie na mnie tutaj. Nydusowa się robi, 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 robi. I uwaga, rzuc-, rzucam wszystkie, wszystkie zerglingi na probniki. Na próbniki, ja się mówi. Probniki, próbniki, co ja gadam. Ruszył swoimi promieniami otchłani, ale to już nie jest komfortowa sytuacja dla niego. Próbniki giną. Działo fotonowe również w powijakach. Moje hydraliski się mają świetnie w takiej sytuacji. Chaos, po prostu chaos. To jest jedno słowo, jak można określić zergów. Myślę sobie, dobra, nie ma co świętować jeszcze. Ma jeszcze dwie bazy. A, ja zacząłem tutaj robić. Zrobiłem bazę przy ulepszonych minerałach. Nawet nie wysłałem tam jednej robotnicy. Skupiam się na walce. I sobie pomyślałem, dobra, mam tę sieć nydusową tutaj. Rozwalmy mu do końca. On będzie, rozwalimy my, będziemy myśleć, że my tu siedzimy albo się ruszymy. A my zrobimy inaczej. Walniemy mu tutaj nydusa. Mamy tutaj czerwa, czemu nie? Pakujemy go. Bum! Kolejny czerw. On nie ma już praktycznie jednostek. I widzę, że on ma tutaj, że robi. Robi lotniskowce, jak widzicie. To bardzo długo. Ile to trwa? sto dwadzieścia sekund, dwie minuty. Nie ma cza-, nie, nie ma, nie ma śmierć, śmierć, kole, śmierć. On już widzi, co się kroi. Ale nie atakuje. A może nie widział? Może myślał nad czymś innym? Wybi-, wywalam swoje jednostki. No śmierć, kochani. I w tym momencie mój przeciwnik... A, no oczywiście ja w bazie nadal robię jednostki. Żeby nie było, nadal robię jednostki i wysyłam je. Mój przeciwnik opuścił grę, poddał się. Bardzo się cieszyłem, bo to był właśnie jeden z czołowych graczy ligi, Ligi Złotej. A ja y, byłem jeszcze w Srebrnej i naprawdę się ucieszyłem i postanowiłem wam nagrać tę grę. Właśnie dlatego. Pamiętajcie, nie ma nic straconego, nieważne co, nie, nie należy się denerwować i wtedy może być ładne zwycięstwo. Koleś szedł widać na bardzo defensywę, ale ja wiem, jak sobie z takimi radzić. Nydusik, nydusik i łup, łup, łup po kolesiu. Dziękuję wam za uwagę, mam nadzieję, że się miło oglądało. Do zobaczenia następnym razem w StarCraft dwa. Siemanko.